Nazywam się Inia Nuckowska, studiuję na trzecim roku na kierunku tancerz-choreograf na Akademii Humanistyczno-Ekonomicznej w Łodzi.
Let it go. Can't let this thing called love get away from you.
Będąc na trzecim roku aktualnie na AHE, uważam, że nie mogłam podjąć lepszej decyzji niż wybór tej uczelni. Zarówno dlatego, że kadra, która tu pracuje, jest nadal tańcząca, nadal pracują ci ludzie w zawodzie. To nie są osoby, które nie są zupełnie związane z tańcem albo które siedzą od 30 lat, tylko to są aktywni tancerze. Większość kadry to są młode osoby, z którymi też jest po prostu świetny kontakt, super się z nimi dogaduje, komunikuje, pracuje i tak dalej. Plus jest bardzo dużo możliwości takich poza uczelnią, właśnie występów, pokazów, wyjazdów po całej Polsce tak naprawdę, więc no, uważam, że nie było innej opcji, to jest najlepszy wybór moim zdaniem. Moja przygoda z tańcem zaczęła się 18 lat temu w sumie, bo jak miałam 3 lata, to było mnie po prostu pełno wszędzie, skakałam i kręciłam się po całym domu i rodzice stwierdzili, że to jest niebezpieczne, żeby w tak małym mieszkaniu takie dziecko tutaj biegało cały czas, więc wysłali mnie na salę taneczną. No i tak się zaczęło i od tego czasu nieprzerwanie tańczę przez te 18 lat, więc tak się zaczęło i tak trwa. Od naprawdę dzieciaka powiedziałam sobie, że będę kiedyś studiować taniec, gdziekolwiek by to nie było. I jak dowiedziałam się, że w Łodzi jest właśnie uczelnia, na której mogę studiować taniec, choreografię, coś, co mnie interesuje, to to był prosty wybór od razu. Po prostu to była jedyna uczelnia, na którą tak naprawdę złożyłam podanie, złożyłam papiery, więc all or nothing. Po prostu <laughs> powiedziałam sobie, że dostanę się tu i dostałam się tu.
I wouldn't change my life just fine, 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 oh, fine, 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 oh, just fine.
Nazywam się Inia Nuckowska i studiuję bez względu na to, że wybrałam sobie trudny zawód.
My life just fine.